Jak ustalić z dzieckiem dobre zasady korzystania z internetu? Gdzie kończy się troska, a zaczyna kontrola? Jak rozmawiać z dzieckiem o tym, co może je spotkać po drugiej stronie ekranu? Między innymi na te pytania odpowie mój gość, psycholożka Dorota Maciejec. Cześć!
Dzień dobry, cześć.
Może zacznijmy najpierw od tego, czym dla dzieci dzisiaj jest smartfon. Bo dla nas, dla dorosłych, jeszcze parę lat temu to było coś nowego, intrygującego, ciekawego, coś, czego musieliśmy się sami nauczyć, a nasze dzieci chyba mają zupełnie inne spostrzeżenia i doświadczenia tutaj.
No i ja mam wrażenie, że dla naszych dzieci smartfon jest absolutnie wszystkim, prawda? Tak jak nam głównie służy do, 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 do pracy, do utrzymywania kontaktów ze znajomymi, tak dla dziecka jest to po pierwsze źródło wiedzy, źródło rozrywki i właśnie też podtrzymywania kontaktów, interakcji po prostu społecznych, więc no, to jest bardzo ciekawe pytanie, ale myślę, że naprawdę jest absolutnie wszystkim.
Też jest czymś już zupełnie normalnym, naturalnym i mając tego świadomość, nie możemy dziecka tego pozbawiać, tylko że nasza rola rodziców jest tutaj naprawdę ogromna, żeby mądrze dzieci wprowadzić w świat technologii, internetu. I pytanie, kiedy jest ten odpowiedni moment, żeby to zrobić? Kiedy zacząć?
Wiesz co, zanim odpowiem Ci na to pytanie, to jeszcze dodam, że nawet zabranianie byłoby czymś bardzo nienaturalnym, dlatego że nasze dzieci urodziły się już w świecie internetu, telefonów komórkowych, komputerów, prawda? W czasach, kiedy ja byłam na przykład w wieku moich dzieci, no to pierwszy komputer to był Atari sześćdziesiąt pięć X E, wielka kolubryna, gdzie na kasety trzeba było wgrywać jakiekolwiek gry, prawda?
<laughs> Ja pamiętam pierwszy komunikator, gdzie była tylko taka, takie czarne tło i białe litery i to już było takie wow.
Tak, dokładnie, więc dla nich to jest coś, jakiś element, który po prostu jest, który one znają.
<laughs>
Dla nas jest to coś nowego. My trochę chyba ciężej, no może nawet nie ciężej, ale z trochę trudniej nam przychodzi opanowanie na przykład tych najnowszych aplikacji, czy poznanie wszystkich funkcji telefonu dla dziecka to jest bardzo intuicyjne. Natomiast powracając do Twojego pytania, kiedy tak naprawdę, ja myślę, że wiek szkoły podstawowej to jest ten e, czas, kiedy e, dziecko można wprowadzić e, z taką gwiazdeczką właśnie w świat na przykład telefonów komórkowych, chociaż prawda jest taka, że my jako rodzice, wychowując swoje dzieci, wykorzystujemy telefon chociażby po to, żeby dziecku puścić bajkę, prawda, wtedy, kiedy jest czas na przykład dobranocki, a nie mamy dostępu do, do telewizora, żeby puścić muzykę i tak dalej, więc my dla dziecka jakby też udostępniamy ten e, nasz telefon wcześniej. Natomiast w momencie, kiedy dziecko staje się samodzielne, zaczyna samo chodzić do szkoły, wracać ze szkoły, to rzeczywiście to jest ten czas, kiedy wprowadzamy dziecko w świat w świat chociażby właśnie telefonów komórkowych, no i komputerów, prawda, no bo teraz, szczególnie teraz, kiedy jest, kiedy jest pandemia, no część lekcji jest prowadzona zdalnie, więc nie wyobrażamy sobie tego, żeby dziecko nie miało kontaktu ze swoją klasą i z nauczycielem, więc po to jest ten komputer potrzebny.
Oczywiście, do tego wątku jeszcze wrócimy, ale a propos tego wieku, rzeczywiście już maluszki korzystają dzisiaj z internetu, z technologii. I ja niejednokrotnie w restauracji widzę, gdzie na przykład dwulatek yy, ma odpaloną bajkę na telefonie, tablecie, do tego spożywa posiłek i myślę, że łączenie korzystania z telefonu, smartfonu, internetu z innymi aktywnościami, albo żeby to była nagroda, to chyba nie jest dobry pomysł.
Mhm. Tak, masz rację, to nie jest dobry, dobry pomysł. Po pierwsze, telefon nie może być substytutem rodzica, prawda? Telefon nie ma funkcji wychowawczej dla naszych dzieci. To jeśli jesteśmy zmęczeni, jeżeli chcemy mieć chwilę dla siebie, musimy wymyślić coś innego niż danie dziecku telefonu. Generalnie wiele badań mówi o tym, że na przykład do trzeciego roku życia dziecko generalnie nie powinno mieć kontaktu z mediami.
Mhm.
Z bardzo wielu powodów, ale między innymi z tego, że ich układ nerwowy jest na tyle wrażliwy i delikatny, że można go bardzo łatwo rozstroić, szczególnie jeżeli narażamy dzieci na treści, które nie są adekwatne na, do ich wieku, a co, i, co za tym idzie, do ich zdolności percepcyjnych na przykład, prawda?
Mhm. A z tą nagrodą to też chyba niekoniecznie w przypadku starszych dzieci.
No to pytanie, jak starszych dzieci?
No taki już siedmiu-ośmiolatek, taki, który ma swój telefon i nie wiem, spieszy donieść mamie, posprzątałem pokój, posprzątałam, czy mogę piętnaście minut bajki.
To znaczy tak, ja bym powiedziała, że telefon jest formą przywilejów dla, dla dziecka, prawda? Jeśli mm, mamy z dzieckiem umowę, że twój czas na telefonie to jest tyle i tyle tygodniowo, tyle i tyle w weekend, my możemy użyć tego telefonu jako um, forma nagrody za wywiązywanie się z różnych zobowiązań, z róż, jakby z różnych zobowiązań z, z tygodnia, na przykład um, dbanie o swój pokój e, i tak dalej, i tak dalej, dobra nauka, odrabianie, odrabianie lekcji, bo umówmy się, że to jest coś, co jest bardzo atrakcyjne dla dziecka, prawda?
Czyli to jest okej.
Z, ale to bardzo ostrożnie, to trzeba naprawdę umiejętnie wprowadzać, z dużą ostrożnością, żeby nie doprowadzić do e, negatywnych konsekwencji, prawda?
Mhm.
Czyli na przykład uzależnienia od, e, od mediów. Ale jeżeli mamy umowę taką, słuchaj, możesz grać godzinę, tak? E, nie wiem, otrzymanie piątki czy wywiązywanie się, no ja mówię teraz na przykład, to proszę się do tego za bardzo nie przywiązywać, Za jakieś sukcesy mogę ci ten czas wydłużyć o dziesięć minut, ale jeżeli nawalisz, dostaniesz złą ocenę, no to ten czas będziesz miał skrócony na przykład o te, o te dziesięć minut, tak?
Mhm.
Ja wiem, że wtedy budujemy u dziecka taką zewnątrz, zewnątrz sterowność, ale czasami jest tak, że trudno jest zmotywować czymkolwiek dziecko, że dziecko powie, no dobra, no to co, to zabierz mi zabawki, zabierz mi konsolę, zabierz mi komputer, wszystko mi jedno, tak? Zabierz mi telefon, mogę siedzieć w domu, są, ja jakby mówię o tym, ponieważ wiem, jak wygląda rzeczywistość w wielu, um, wielu rodzinach, dlatego że jestem praktykującym psychologiem i rodzice przychodzą właśnie z takimi problemami. Co zrobić z tym moim nastolatkiem, który nie chce się po prostu uczyć?
Właśnie, warto też zauważyć, że taki nastolatek zupełnie inaczej korzysta z telefonu niż siedmio-ośmiolatek. Jakie ty tutaj widzisz różnice?
Różnice przede wszystkim są takie, że nastolatek z racji już swojego wieku y, korzysta z, przede wszystkim z aplikacji społecznościowych. Y, Bycie w stałym kontakcie z, z przyjaciółmi jest dla nastolatków niezmiernie, niezmiernie ważne. Oczywiście tutaj dochodzą jeszcze wszystkie kwestie związane z nauką, y, korzystanie z internetu, korzystanie z telefonu, żeby pozyskiwać, żeby pozyskiwać wiedzę. Zwykła, zwykła zabawa, zwykły fan po prostu skorzystania, tak? Czyli gry, różnego rodzaju gry, które też są taką częścią wspólną dla, na przykład dla, dla nastolatków, prawda? Którzy na przykład też grają w tego typu gry, więc oni mogą po prostu na płaszczyźnie takiej społecznej rozmawiać o tych swoich zainteresowaniach, co też ich po prostu łączy, bo oni są w tym samym kontekście wtedy społecznym.
Mhm.
Jeśli mówimy tutaj o siedmiolatkach, no to głównie kontaktowanie się z rodzicami, taka funkcja ochronna i kontrolna z, z perspektywy, z perspektywy rodzica, zapewne jakieś bajki, piosenki i tak dalej, więc chyba bardziej w kierunku rozrywkowym, tak, rozrywki te, te, te młodsze dzieciaki, starsze dzieciaki już dużo szerszy wachlarz po prostu no, użytkowania tak naprawdę telefonu.
Rozrywki. Mhm. A propos tej e, społecznej funkcji, ostatnio rozmawiałam z jedną z mam i uświadomiła mi, że e, te dzieciaki po szkole, one właśnie są e, razem cały czas i to nie jest tak, że one nie chcą się spotkać na żywo, że one nie lubią się spotykać, tylko czasami to jest grupa e, kilkuosobowa, kilkunastoosobowa, więc nawet czasowo czy logistycznie trudno byłoby to zrealizować na żywo. I tak sobie myślę, że takie wykluczenie z grupy rówieśniczej w przypadku nastolatków może mieć gorsze skutki niż nasze ograniczenia wynikające z korzystania z internetu.
No zdecydowanie, zdecydowanie tak. To wykluczenie, wykluczenie się zdarza z, z grupy, z grupy rówieśniczej. To jest dużo bardziej dotkliwe, dużo bardziej bolesne dla takiego nastolatka, więc bycie na łączach ze swoimi przyjaciółmi jest dla nich niesamowicie, niesamowicie ważne.
Ale niezależnie od wieku y, trzeba być czujnym, bo internet y, no, jest w pewnym sensie zagrożeniem. Jakie ty tutaj widzisz przeszkody i wyzwania e, u dzieci jako użytkowników internetu?
Tych przeszkód może być bardzo dużo, właśnie chociażby treści niedostosowane dla, dla dzieci. Dość często słyszy się o sytuacjach, kiedy młodzi ludzie, może nawet nie nastolatki, bo nastolatki mają umysły przenikliwe i oni sobie są w stanie dużo lepiej radzić niż na przykład takie siedmio-, ośmio-, dziewięciolatki, które jeszcze nie rozumieją konsekwencji swoich poczynań. Poznania zupełnie obcych osób, które mogą stanowić realne zagrożenie, prawda, poprzez, poprzez właśnie jakieś fora, fora społecznościowe.
Mhm.
Jeśli mówimy na przykład tutaj o uzależnieniach, to też jest bardzo ważne, dlatego że uzależnienie od mediów, uzależnienie od internetu, od gier jest coraz częściej spotykane u młodych ludzi. To jest duża, duży problem, o którym warto naprawdę powiedzieć, dlatego że dzieciaki nie czują czasu. One kompletnie zatracają się.
To prawda.
Jeżeli jest gra, grają, mogą nie jeść, nie korzystać z toalety, nie wiedzą, kiedy jest dzień, kiedy jest noc. Praktycznie cały czas, cały czas są zainteresowane, jakby cały czas, cały czas grają i to jest taki, taki problem, bo jeżeli rodzic tego nie dostrzeże i pozostawi dziecko samo sobie, to wyciągnięcie dziecka z tego uzależnienia jest niezwykle, niezwykle trudne.
No właśnie, żeby do tego nie dopuścić, od początku trzeba y, ustalić konkretne zasady korzystania z telefonu, z internetu, komputera. Jak zrobić, jak ustalić te zasady, żeby one funkcjonowały i żeby były odpowiednie.
To jest tak naprawdę chyba decyzja każdego, każdego rodzica, dlatego że każde dziecko jest inne. Są dzieci, które bez problemu odłożą telefon, jeżeli im się tylko powie, słuchaj, trochę za długo, odłóż telefon, zajmij się, zajmij się nauką. Są dzieci, które, czy młodzież, które absolutnie nie czują tych innych obowiązków, nie czują tego, że, ma, że, że lekcje są na przykład priorytetem, prawda, że nauka jest priorytetem i gdzieś tam będą ciągnęły do, do, do mediów, do internetu, telefonu, komputera, jak ćmy do światła, więc y, to jest sprawa tak naprawdę każdej rodziny, ale y, ogólne zasady mogą być takie, że jeżeli widzimy, że po wprowadzeniu zasad ten system się sprawdza, y, oceny dziecka nie ulegają pogorszeniu, relacje interpersonalne nie zostają wygaszone.
Mhm.
Mamy takie poczucie, że wiemy, co się dzieje z naszym dzieckiem, mniej więcej kontrolujemy tę sytuację na przykład społeczną, w, w jakiej ono jest, że dziecko przychodzi do nas, rozmawia z nami, mamy czas z nim taki dość, dość aktywny, Jeżeli mamy takie poczucie, że to gra i to dziecko nam nigdzie nie, nie umyka, no to według mnie te zasady są ok. Natomiast jeżeli coś tam nie zagra, oceny się pogarszają, dziecko jest ciągle zamknięte w pokoju, nie wychodzi, ma na przykład trudności ze skoncentrowaniem uwagi, no to to rzeczywiście jest taka sytuacja, która wymaga przyjrzenia się i pewnej, i pewnej zmiany.
Mhm.
Ja mogę powiedzieć na przykładzie swojego, swojego syna, że trzy najważniejsze, u mnie w domu trzy najważniejsze zasady są, są takie, że może korzystać z, z internetu w ograniczonym czasie, tylko w weekend, jeżeli wywiąże się ze wszystkich obowiązków szkolnych, czyli jeżeli wszystkie lekcje są odrobione, dlatego że wpojenie zasady, że najpierw nauka, potem przyjemności, wcale nie jest taka prosta, nawet dla, nawet dla psychologa.
No właśnie, takie trzy najważniejsze zasady. U ciebie. Coś o tym wiem też.
Ale trzeba być konsekwentnym i rzeczywiście wyrabiać taki nawyk i pilnować tego po to, żeby dziecko już miało to poczucie, poczucie czasu i poczucie tego, co jest ważne, tak? Ja nie bronię oczywiście, to nie jest tak, że ja chcę dziecko wyrwać z korzeniami z tego internetu, dlatego że jeżeli nie jest to możliwe, bo on ma kolegów, prawda?
No nie, no to też nie jest możliwe dzisiaj.
I ja mówię o swoim, o swoim synu, ale myślę, że to wiedzą też po prostu inni rodzice, że dzieciaki spotykają się u siebie w domach, nie wiem, po szkole, korzystają, coś tam jeden drugiemu pożyczy, ktoś tam pogra, prawda? Więc jakby to nie jest tak, że da się uciąć, uciąć dostęp do, do internetu, ale też nie jest taka, to nie jest nasze zadanie. Chodzi o to, żeby dziecko nauczyć mądrego korzystania z internetu, przede wszystkim bezpiecznego, żeby nie zrobiło sobie um, krzywdy, trochę luzując te ograniczenia w miarę też dorastania dziecka, prawda? No bo inne ograniczenia będą dla siedmiu-ośmiolatka, zupełnie inne dla, dla nastolatka, dla którego no, odebranie telefonu no to jest odcięcie po prostu, to jest jeden wielki dramat tak naprawdę.
<laughs> Obserwuję to u innych mam. Ja przyznaję, że trochę mam problem z konsekwencją i no, zdarza się tak, że kiedy moja córka przekroczy czasowy limit w aplikacji, minie te piętnaście minut, no to oczywiście albo wysyła prośbę, albo przychodzi i mówi: mama, mogę jeszcze piętnaście minut, mogę jeszcze...
<laughs>
I przyznaję się, kiedy mam taki dzień, kiedy muszę coś rzeczywiście dokończyć na komputerze, albo kiedy, nie wiem, ktoś u mnie jest, albo mam nawet dobry humor, no to dorzucam te piętnaście minut. No i tak z psychologicznego punktu widzenia to bardzo źle.
No może aż tak bardzo, aż tak bardzo nie, natomiast tak ogólnie um, mogę powiedzieć, że um, dzieci są niesamowicie konsekwentne.
<laughs>
I potrafią, jak to się mówi, wiercić dziurę w brzuchu, prawda?
Dziurę. Mhm.
Więc dziecko doskonale wie, że jeżeli dziewięćdziesiąt dziewięć razy mama się nie zgodziła, no to za tym setnym razem jednak się zgodzi, tak? Więc jakby będą po prostu um, dzieci ponawiały, ponawiały, już doskonale wyczuwają nastroje, nastroje rodziców, wiedzą, kiedy mogą poprosić, zrobić słodkie oczy, <laughs> albo wiedzą, co mogą zrobić dla mamy, dla taty, żeby, żeby rodzice się zgodzili, prawda? Mój syn też miał ciekawe zabiegi, bo na przykład rano potrafił wejść do, do sypialni i powiedzieć: mamusiu, zrobiłem ci dzisiaj kawę, po czym przyjść po piętnastu minutach i powiedzieć: mogę telefon, <laughs> tak, no. Więc strategie, strategie dzieci są bardzo, bardzo różne, czasami skuteczne, czasami nie.
No ale to jak ta kawa tam już tak pachniała, to ty się zgadzałaś, czy, czy mimo wszystko twardo nie?
Och, myślę, że się czasami zgadzałam jednak, że to zmiękczyło serce matki <laughs> nawet w taki, w taki sposób. Myślę, że tak, myślę, że się, myślę, że się zgadzałam. Teraz już jest dużo poważniej, bo to jest szósta klasa, więc yy, teraz nie ma żartów.
Nie ma żartów, jest nauka.
Tak, jest nauka.
A gdzie kończy się troska, a zaczyna kontrola?
Wydaje mi się, że to jest taki moment, kiedy dziecko zaczyna się buntować w pewnym, w pewnym momencie. Yy, Chociaż z drugiej strony myślę, że dzieci próbują.
Chociaż z drugiej strony te dzieciaki próbują, one, one cały czas tak właśnie próbują, że więcej, że dłużej, a może zmienimy zasady,
To jest bardzo ciężko, ciężko odpowiedzieć na to, na to pytanie, dlatego że um, wskazanie tej granicy jest niewykonalne, tak mi się wydaje, że to musimy tutaj się kierować chyba jakimś naszym poczuciem.
granicy.
Może warto wejść w perspektywę tego naszego dziecka i spróbować ym, stanąć, yy, wejść w jego skórę, jak ono musi się czuć.
Mhm.
Trzeba wysłuchać tego naszego yy, dziecka, co on ma do powiedzenia, jakie ma argumenty, tak? Spróbować się umówić na coś. Może warto posłuchać się swojego partnera, swojej partnerki, którzy mogą mieć trochę inny obraz tej sytuacji, prawda? No co dwie głowy to nie jedna. Chciałam powiedzieć coś takiego, że spróbujmy pomyśleć sobie, jak my byliśmy w wieku naszych dzieci, tylko jak my byliśmy w wieku naszych dzieci, to tego nie było, tak?
No. To tego nie było. <laughs>
Ale były inne rzeczy, tak? I może też powrót trochę do, do dzieciństwa i przypomnienie sobie, czego zabraniali nam nasi rodzice i jak my się czuliśmy w tej, w tej sytuacji, może to pomoże ustalić jakieś właśnie zasady z, z, naszym, z naszym dzieckiem, tak żeby ono nie miało poczucia um, kontroli z naszej strony, ale naj, chyba najprostszą taką rzeczą jest zapytać, co musi się stać, Żebyś nie miał poczucia kontroli, ale żebyś zrozumiał czy zrozumiała, że to jest forma mojej troski o, o ciebie.
Tak, bo my też często zabraniamy, a tak naprawdę nie wiemy konkretnie czego, bo bardzo wielu rodziców tak naprawdę nie orientuje się, co te dzieci robią tak naprawdę w tym smartfonie.
Dokładnie, tak. Tak, a może trzeba się zainteresować, może trochę trzeba wejść w ten, w ten świat, żeby też nie demonizować tego smartfona tak bardzo.
Mhm. Twoim zdaniem właśnie te wszystkie zasady, y, ograniczenia pozwalają skutecznie chronić dzieci przed y, niebezpieczeństwem, które jest w internecie?
Ech, zasady ograniczenia, myślę, że niemożliwe jest to. W, ym, z jakiego powodu? No z takiego powodu, że my nie jesteśmy z dzieckiem i nie, nie przeglądamy mu cały czas telefonu chociażby, prawda? My nie wiemy dokładnie, na jakie strony wchodzi nasze dziecko. No w historii możemy...
Ha, moja droga, możemy to wszystko sprawdzić dzisiaj.
Tak, no dzisiaj możemy, bo są, są y, sprytne aplikacje, które rzeczywiście to, to umożliwiają, ale gdyby takiej aplikacji nie było, to myślę, że, na, że, to myślę, że um, nie dalibyśmy rady w stu procentach ochronić naszego dziecka przed y, tymi zagrożeniami płynącymi właśnie z, z korzystania z internetu i, i ze smartfona.
Aplikacje.
Aplikacje jednak nam pomagają, prawda, y, w taki sposób, że mamy trochę większą wiedzę na, na temat tego, jak nasze dziecko porusza się w tym, w tym obszarze. Możemy y, ograniczać w bezpieczny sposób chociażby te treści, czy te strony, z których nasze dziecko korzysta. My możemy uniemożliwić z tego, co się orientuje, nawet dostęp do niektórych, do niektórych stron, prawda?
Tak, oczywiście. Mhm.
Więc jakby zostawiając te strony, które są na przykład dla dziecka bezpieczne i, i w których dziecko porusza się sprawnie i nie mamy takich obaw, że z-, czyha jaka, jakieś po prostu niebezpieczeństwo na nie.
Tak trochę specjalnie zadałam to pytanie, bo też musimy mieć świadomość, że e, aplikacja nie zastąpi rozmowy, relacji, kontaktu, prawda?
Ale zdecydowanie tak, to jest to, co powiedziałam na początku naszej rozmowy, że smartfon nie może być substytutem rodzica, prawda? Bardzo ważne jest to, żebyśmy obserwowali nasze dziecko, niezależnie od tego, czy mamy aplikację w telefonie, czy nie, żeby po prostu obserwować dziecko, żeby z nim rozmawiać, spędzać czas, trochę zagłębiać się w to życie towarzyskie, które, które ono prowadzi, bo jeżeli będziemy wiedzieć cokolwiek o znajomych, kolegach, przyjaciółkach naszych, naszych dzieci, dokąd nasze dziecko chodzi, jak spędza wolny czas, czym się interesuje, co robi w tym, w tym, w tym internecie, to my będziemy czuć się zdecydowanie bezpieczniej i nie będzie w nas narastała taka myśl, że musimy koniecznie to nasze dziecko skontrolować, bo a nuż widelec, ono coś tam po prostu w tym internecie robi. Więc dużo ważniejsze i cenniejsze jest to, żeby po prostu z dzieckiem spędzać czas, żeby poznać nasze dziecko, zwłaszcza że ten okres nastoletni jest takim trudnym okresem, bo dzieci generalnie, no nastolatki, przepraszam, nie dzieci, nastolatki nie chcą aż tak bardzo um, uzewnętrzniać się i, i, i otwierać przed, przed rodzicami, więc tym bardziej budowanie tego porozumienia i wspólnego um, świata jest bardzo, bardzo istotne.
<laughs> Oczywiście, że tak, ja się jak najbardziej zgadzam, chociaż ja aplikację w telefonie mam. <laughs> Myślę, że przy tych siedmiu, ośmiolatkach, kiedy zaczynamy rzeczywiście przygodę z telefonem, z internetem, technologią, no to te zasady od początku muszą być ustalone. A propos zaufania, czy taka aplikacja pomaga budować zaufanie w relacji rodzic-dziecko?
Myślę, że tak. Myślę, że, myślę, że pomaga. Na pewno jest takim narzędziem, które, które jest pomocne rodzicom, ale daje też takie poczucie bezpieczeństwa dziecku, jeśli odpowiednio ubierzemy to w słowa, dlatego że to jest ważne, jak my też dziecku opowiemy trochę na przykład o tej aplikacji, bo chodzi o to, że każdy rodzic troszczy się o to swoje dziecko, prawda?
No tak, bo to wszystko wynika z naszej troski.
Więc to jest, to nie ma być forma kontroli, dokładnie, to nie ma być forma permanentnej inwigilacji, to ma być forma troski. To jest po to, że jeżeli cokolwiek będzie tobie, moje dziecko, zagrażało, musisz mieć możliwość skontaktowania się na przykład ze mną, tak? Dla twojego bezpieczeństwa, bo jest szereg sytuacji, w których możesz się nie odnaleźć, które będą dla ciebie nowe, niekoniecznie zagrażające, ale nowe, w których nie będziesz wiedziała na przykład, jak się, jak się zachować, tak? Więc jeśli dziecko dostosowuje się do zasad, tym bardziej chyba rośnie nasze zaufanie do niego, że rzeczywiście radzi sobie, prawda? Radzi sobie z tymi za, za zasadami i tak dalej, więc z czasem ja myślę, że te ograniczenia i tak będą, ten obszar będzie powiększany, gdzie dziecko nasze może się spokojnie w nim poruszać bez tej kontroli na przykład rodzicielskiej i alertów wysyłanych na, na, na telefon rodzica, że dziecko opuściło bezpieczną strefę, prawda? Więc myślę, że jak najbardziej tak.
A propos jeszcze tych zasad, jak często one mogą się zmieniać, myślisz, żeby tutaj, no bo wiadomo, że dzieci próbują, negocjują, jest jakiś taki czas, kiedy powinniśmy być mimo wszystko zawsze konsekwentni?
Ja wychodzę z założenia, że jak zasady nie działają, to znaczy, że coś z tymi zasadami musi być nie tak. Więc to nie jest za każdym razem wina dziecka, ale to też może być tak, że to my nie do końca wiemy, jak te zasady na przykład sformułować. Ważne jest to, że kiedy ustalamy zasady z dzieckiem, to dobrze by było, żeby nasze dziecko uczestniczyło w ustalaniu tych zasad, dlatego że to zwiększa prawdopodobieństwo tego, że dziecko się po prostu do tych zasad dostosuje, tak?
Ale też zrozumie je dokładnie, bo czasami my coś narzucamy dzieciom, a one nie do końca wiedzą, o co nam chodzi.
I a tak, i to jest też bardzo cenna uwaga, dlatego że warto dziecku tłumaczyć, o co chodzi z tymi, o co chodzi z tymi, z tymi zasadami. W ogóle system zasad jest systemem dynamicznym. Jeżeli coś się dzieje, jeżeli um, mamy jakąś zasadę, którą wiemy, że nasze dziecko już nawet bez tej zasady pamięta o tym, co należy wykonać, no to jest zasada, która może zostać jakby usunięta, prawda? Dlatego że e, za dużo zasad, że za dużo do pamiętania, tak? Więc dobrze by było, żeby to było naprawdę krótko, zwięźle i na temat, żebyśmy my się nie pogubili w zasadach stworzonych przez nas samych, <laughs> ale żeby też dziecku było łatwo przypomnieć sobie, co to, jakie to są zasady właśnie korzystania z tego, z tego smartfona.
Może też warto zapisać to gdzieś, jakaś l-, w-, w-, informacyjna kartka na lodówce albo na tablicy.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Kilka prostych zasad, im dziecko młodsze, tym tych zasad powinno być mniej. Dwie, trzy zasady wystarczająco. Yy, I od tego tak naprawdę zaczynamy. Jeżeli dziecko wypracuje sobie pewną umiejętność, na przykład to, że odkładamy telefon o tej i o tej godzinie, tak? Czy dziecko samo po, nie wiem, o wyznaczonym czasie korzystania z jak, grania w jakąś grę, korzystania z internetu, oddaje telefon rodzicowi. Okej, udało ci się, opanowałeś zasadę, nie, nie trzeba ci nastawiać timera, prawda, nie, czy, czy, czy jakiego, czegoś innego.
Mhm.
Sam pamiętasz o tym, oddałeś telefon, brawo, no to ta zasada już jest opanowana, możemy ją z naszej listy zasad wykreślić. Jeśli pojawi się coś niespodziewanego, można to do listy zasad dopisać zawsze, prawda?
E, Myślę, że jest trochę rzeczy tutaj, o których warto pamiętać i zawsze ta e, teoria jest łatwiejsza od praktyki, bo ja mierzę się z tym na co dzień, ale mam nadzieję, że e, nasza rozmowa dzisiaj e, wniosła e, bardzo dużo e, i że będziecie e, korzystać z tych e, słów, które dzisiaj tutaj padły. Dziękuję Ci bardzo gorąco.
Dziękuję.